Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jeden z faryzeuszów, uczony w prawie, zapytał Jezusa, wystawiając go na próbę: Nauczycielu, które przykazanie w prawie jest największe? On mu odpowiedział: Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. To jest największe i pierwsze przykazanie. Drugie podobne jest do niego. Będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach opiera się całe prawo i prorocy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy. Najdrożsi Elżbieto, Janie, czcigodni goście, obecni tutaj na tej przepięknej uroczystości. Pozwólcie, najdrożsi nowożeńcy, że za was niejako odpowiem na początku, zadając pytanie retoryczne. Dlaczego przychodzicie do świątyni? Dlaczego pragniecie żyć w sakramentalnym związku małżeńskim? Dlatego, że wierzycie w prawdziwą miłość. I taki jest sens waszej obecności dzisiaj tutaj. Sakramentu małżeństwa. Że wierzycie w prawdziwą miłość. Ktoś, kto powiedzmy żyje od lat w związku niesakramentalnym, powie, no to proszę księdza, jakaś pomyłka, bo my żyjemy od lat, jesteśmy szczęśliwi na swoją miarę, jak najbardziej. To na swoją miarę można być szczęśliwym, nikt nie przeszkadza. Ale dla każdego z nas, kto chce kochać naprawdę, to przychodzimy do Jezusa, bo to jest jedyne źródło miłości. Bo każdy z nas, jeżeli patrzy na swoje serce, to widzi, że jego miłość jest bardzo ograniczona. Jest bardzo biedna ludzka miłość. Jest tak ograniczona, że wielokrotnie zatrzymuje się potem w praktyce na bardzo błahych rzeczach. Natomiast miłość, ta, która wypływa z sakramentu, jest miłością, która przekracza wszelkie granice ludzkie, ludzkiego serca.
Zauważcie, że uczony w piśmie, człowiek bardzo na owe czasy, intelektualista, człowiek poszukujący, znający też życie, bo to byli już ludzie doświadczeni. I pyta Jezusa, co jest najważniejsze w prawie? Które największe jest przykazanie? Jezus mówi tak: człowieku, największe przykazanie jest takie, że będziesz miłował Pana Boga całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. I ten człowiek, który słuchał to, a słuchał uważnie, zrozumiał od razu, że on nie jest w stanie tak Boga kochać. Kto z nas tu obecnych kocha tak Pana Boga? Całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. Ludzie mówią, przecież to jest niemożliwe. No jak można całym swoim umysłem cały czas mieć umysł na Pana Boga nastawiony? Serce? Niemożliwe to jest. Jest niemożliwe. A jak można kochać drugiego człowieka tak jak siebie samego? Jak zawsze my w sumie w życiu kierujemy się egoizmem. Człowiek dopiero musi wzbudzić refleksję w sobie, żeby gdzieś głębszą, żeby bronić drugiego człowieka. A tak to zawsze bronimy siebie. Zawsze. Dopiero kiedy wzbudzimy refleksję, no to może wtedy przy odrobinie dobrej woli myślimy o drugim człowieku. Zauważmy, że Jezus mówi o takiej miłości, która po ludzku jest niemożliwa. Jest niemożliwa. Ale Pan Bóg nie jest dla człowieka kimś takim, że daje nam pewien poziom i mówi tak, no przyjacielu, taki jest poziom życia, podskocz do niego. No, niemożliwe. Jest niemożliwe o własnych siłach kochać drugiego człowieka. Miłość ludzka to jest ta bieda ludzka, to jest taka. Trochę uczuć, emocji, trochę dobrej woli i zmysłowość. I już. Uczucia się zmienią, dobra wola się skończy, zmysłowość też ma swoje prawa i wynik jest ludzkiej miłości. <laughs> Figa z makiem. Co czwarta para deklarująca się, że się kochają, w większych miastach już jest pół na pół, 50% się rozpada. 2 lata po ślubie się nienawidzą. Dlaczego? Bo im się uczucia zmieniły. I już po ludzkiej miłości. Tragedia.
Dlatego też ludzie, którzy przychodzą świadomie tutaj do świątyni, czy tu, czy do jakiejkolwiek świątyni, to zdają sobie sprawę z tego, że Elu, musisz sobie zdawać sprawę z tego, że nie kochasz Jana tak, jak on na to zasługuje. Bo on zasługuje na niesamowitą miłość. Ani ty, Janie, nie kochasz Elżbiety tak, jak ona na to zasługuje. Z całym szacunkiem dla waszej miłości. Bo ona jest tak wspaniałą kobietą, że twoja miłość jest niewystarczająca. Z całym szacunkiem dla ciebie. I dlatego to, co będziecie przyrzekali sobie, to każde z was będzie mówiło w sercu, gdzieś w sercu swoim, Panie Jezu, Elżbieto, będziesz mówiła, Panie Jezu, kochaj we mnie Jana, kochaj we mnie. Ja zrobię wszystko, żeby mieć takie serce, żebyś Ty go kochał we mnie. Ja zrobię wszystko, żebyś Ty go kochał we mnie. I wtedy on będzie kochany. A tak to nie. Jeżeli Ty powiesz to samo, Jezu, kochaj we mnie Elżbietę. Kochaj we mnie, proszę Cię. Bo ja wiem, że moja ludzka miłość jest słaba. To wtedy to jest sakrament. I wtedy to jest otwarcie się na prawdziwą miłość. Ile razy pytam przy przygotowaniach do małżeństwa, pytam, kochacie się? No i on wtedy pierwszy i ostatni raz w życiu mówi, no, no, a na pytanie, a co to jest miłość? Ona podaje inną wersję, on podaje inną wersję. Każdy z nich ma wielokrotnie różne i potem się przez całe życie kłócą, w najlepszym wypadku, która wersja miłości ma być przyjęta. Czy w wydaniu żeńskim, czy męskim. Natomiast kiedy przychodzicie tutaj i chcecie być jedno, to ta miłość nie jest pomysłem żadnego z was. To nie jest coś takiego, że teraz Janie, ty możesz powiedzieć, ja mam swoją wizję miłości i tak będziemy teraz realizowali, albo dojdziemy do takiego konsensusu, pakt o nieagresji. Musi być coś więcej. O wiele więcej. O wiele więcej. Ja w tej modlitwie na początku, ta modlitwa na początku mszy świętej, w niej było, żebyście się tak kochali, jak Jezus umiłował Kościół.
Ja niestety zadaję to trudne pytanie, muszę wam to zadać. Żebym był, ja jako świadek tego wydarzenia, żebym był spokojny. Mogę zadać? Dobrze, proszę się przygotować. Chcecie sobie przyrzekać taką miłość, jak Jezus umiłował Kościół, prawda? Taką miłość. Elu. Jeżeli po 3 miesiącach Jan zostawi cię z twoją najlepszą przyjaciółką, pójdzie do niej, czy będziesz go kochała do końca życia? Okej. Janie, czy jeżeli za 3 miesiące Ela opuści cię, czy będziesz jej wierny do końca życia, będziesz ją kochał? Tak? Okej. O to tu chodzi, skarbie najdroższe, bo ja was zapytałem o to, co będziecie przyrzekali, tylko zapytałem was od końca. Bo co będziecie mówili? Ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską do kiedy? Do przyszłego roku? Do śmierci. Odwrotnie, teraz od ciebie. Czy wobec tego, kiedy by ci przyszło do głowy opuścić Elę, czy wolałbyś w tym samym dniu umrzeć? <clears throat> Coś nie zrozumiałem pytanie? Gdyby ci przyszło do głowy kiedykolwiek ją opuścić, czy wolałbyś w tym samym dniu umrzeć? Ja nie. Tak. Mówisz tak. A ty, Elu? Tak jest. To jest po prostu wasza przysięga i nie opuszczę cię aż do śmierci. Gdyby mi przyszło do głowy ciebie opuścić, to w tym samym dniu wolałbym umrzeć. To może brzmi dramatycznie, ale taka jest miłość, wyłączna do końca, rozumiesz? I ona będzie szczęśliwa przy tobie, bo wie, że ty jej nigdy nie opuścisz. I on będzie przy tobie szczęśliwy, bo wie, że ty będziesz mu wierna do końca. Jasne to jest? No pewnie. I o to chodzi. I o to chodzi i nie byłoby żadnych rozwodów na świecie. Nigdy. Bo miłość tego się domaga. Czy ja jako kapłan mogę przyrzekać miłość Panu Jezusowi tylko na 10 lat? Nie mogę. I dzisiaj za wami też mogę, jakbyście mi zadali pytanie. Księże drogi, czy jakbyś miał opuścić Chrystusa, to wolałbyś umrzeć w tym dniu? Ja też powiem tak.
Taka jest miłość, taki jest sakrament. I to ma sens. I to ma sens. I taka miłość jest piękna. A nie jak właśnie często ślubują sobie. I co oni sobie ślubują? To ja nie mam pojęcia. No, pytam, kochasz go? Tak. Dlaczego? No bo jest mi z nim dobrze. No, kup se kota. Z kotem. No, widziałem. Z kotem na przykład. No jest i dobrze z kotem. Miłość nie polega na tym, że jest nam dobrze. Może być dobrze. Ale miłość to jest coś więcej niż uczucie, niż przyjemność, niż tylko dobre samopoczucie. To jest o wiele coś więcej. To jest rzeczywistość osobowa. My wierzymy w prawdziwą miłość, czyli wierzymy w Chrystusa, który jest prawdziwą miłością. O tak, taka miłość jest naprawdę warta, żeby zapracować się w życiu, żeby umierać dla drugiego człowieka, żeby poświęcać się dla niego, żeby troszczyć się o niego, żeby zupy gotować, żeby wszystko robić. Bo taka miłość, wtedy ona zupełnie inaczej człowieka przysposabia do życia. A jak takiej miłości nie ma, to wynieś śmieci. A czego ja? To jest debata cały wieczór. Kto ma wynieść śmieci? Bo wczoraj wynosiłem, przedwczoraj, jeszcze dzisiaj mam wynieść śmieci. No tam nie ma miłości. To jest egoizm. I ustalanie praw i zasad. Gdyby ludzie, tak jak wy dzisiaj, szukali tej prawdziwej miłości, gdyby ludzie szukali, to by byli szczęśliwi. I wy będziecie szczęśliwi, jeżeli się będziecie tej miłości trzymali, Jezusowej, którą dzisiaj będziecie sobie przyrzekali. Zobaczcie skarby najdroższe. Jakie to jest piękne, ale jakie to jest kruche. Wszystko będzie się opierało na słowie. Elu, ty wypowiesz i nigdy cię nie opuszczę. Będę cię kochała i nigdy cię nie opuszczę. Dasz mu słowo wobec Boga, nas tu zgromadzonych. Słowo. Tak jak przyszło słowo na świat. Kruchutkie, w stajni. Umarło na krzyżu. Niektórzy popatrzyli z pogardą. To jest Bóg? Nie ma siły.
Dajcie sobie dzisiaj słowo wobec Boga i zapraszajcie, żeby Pan Bóg wszedł w to słowo, żeby z wami został. Kochajcie się, skarbie, taką miłością. Kochajcie się i wracajcie zawsze do źródła, tak jak uczył Jan Paweł II, do źródła, do źródła miłości. Tu jest źródło. A tak to skąd tę miłość weźmiecie? Sami z siebie to już wiecie, że co tam trochę przeżyć i tyle, no co tam, nie ma się co oszukiwać. Ale tak, jeżeli się idzie do źródła, to można kochać codziennie od nowa, po 10 latach, po 20. Jakie są nieraz, życzymy wam dzisiaj, jak przyjdziecie jako jubilaci do świątyni. Po 25 latach, po 50 latach małżeństwa. I przyjdziecie, będziecie radośni, będziecie zachwyceni sobą. Boże, to jest możliwe. Naprawdę. Żeby po 25 latach bycia z sobą patrzeć na siebie z zachwytem. Możliwe to jest, jeżeli się kocha. Miłością Bożą. Kochani, jesteście przygotowani. Te pytania, które tak troszeczkę po bandzie poszły, one są już trudniejszych nie ma. Odpowiedzieliście jasno, zdecydowanie. Czyli wiecie, na czym ten sakrament polega. Rozmyślamy się, czy nie? Pięknie, Bogu dzięki. To jest trudne, ale piękne. I możliwe. Dlatego teraz właśnie to, co nastąpi, wy udzielacie sobie tego sakramentu. Wy, tak, no tak jest, ksiądz, ja jestem tylko świadkiem. Ja przywiążę was tu, ale wy, to jest sakrament jedyny, kiedy właśnie wy udzielacie sobie tego sakramentu. Dlatego też my wszyscy raz jeszcze bardzo serdecznie zapraszam wszystkich tutaj obecnych, abyście się modlili za tych wspaniałych ludzi, za tych nowożeńców. Żeby ich miłość trwała i była piękna, tak jak dzisiaj się rozpoczyna. Do końca życia, żeby była coraz piękniejsza. Amen. Powstajmy.